Witam w kolejnym odcinku, gdzie zaprezentuję Wam zestaw, którego jeszcze nikt nie prezentował na polskim YouTubie. Tak, nikt w ogóle. Tak, to jest w ogóle stuprocentowa prawda to, co ja mówię. Nie żartuję w ogóle, kompletnie. No jak widać, e, będzie to zestaw z Lego Ninjago, więc będzie coś, coś nowego na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Sam zestaw, jak widać, jest to zestaw z Lego Ninjago, jak wcześniej wspomniałem. I może zaczniemy sobie jego omawiać od minifigurek. Pierwsza minifigurka to jest minifigurka oczywiście Jaya, która przedstawia go w takiej formie muzyka. Posiada on w tej formie białe włosy, taką jasno-niebieską głowę z nadrukami dwustronnymi. Dodatkowo posiada nadruki na torsie w postaci ala takiej koszuli. Natomiast nogi są nadrukowane w ładny sposób, lecz identycznie jak u drugiej minifigurki. Sama jednakże ta postać Jaya Muzyka ma na swoim wyposażeniu niebieską gitarę. Jest to dla mnie nowy element. Druga minifigurka, jak wspomniałem, ma identycznie nadrukowane nogi jak pierwsza. Natomiast tors na to, e, się różni nadrukiem. E, dodatkowo posiada on jedną całą białą rękę, e, a drugą niebiesko-białą. Posiada on nowy wzór maski e, ninja, jak wcześniej, z ładnym nadrukiem e, na górze oraz białą zbroję, który też jest, e, która to też jest nowym, e, z tego co wiem, odlewem. Fajna taka zbroja, taka bardziej na ramienniki. Dodatkowo z tyłu są właśnie dwa miejsca na jakieś noże lub też katany. E, oraz oczywiście miejsce na e, wstawienie jakiejś tu właśnie rzeczy. E, jak widać, tu akurat jest to licznik życia. Nowy też element w ogóle debiutujący w tej serii e, zestawów z Lego Ninjago. Sama postać ma na swoim wyposażeniu e, pada. Pada, który mi osobiście przypomina trochę tego pada od P S A cztery. Ten pad ma być jednocześnie też rękojeścią do swoich ostrzy, e, dla Jaya przynajmniej. Sam Jay posiada w tej, do wczepienia tutaj dwa noże, dwa ostrza od katany, ostrza, e, jak widać, takie lekko zakrzywione oraz takie oto sierpy. Dodatkowo posiada również takie dwustronne ostrza zakrzywione.
Wszystkie te natomiast ostrza są utrzymane w przezroczysto-żółtej kolorystyce. Sam zestaw zawiera dwa złote groszki. Zawsze coś. Sam natomiast automat i jest to głównie jeden duży klocek, również debiutujący w tej serii Lego Ninjago. Minusem wielkim są naklejki, ogromne naklejki po jednej i drugiej stronie e, samego automatu do gier. Przez to, że są takie duże, ciężko się je nakleja. Tak samo jak z przodu oraz na tej płytce dwa na cztery niebieskiej. Sam automat jest zbudowany kilkoma dosłownie klockami, natomiast od tyłu się otwiera, gdzie możemy znaleźć miejsce na broń oraz jakieś mm, nasze akcesoria, jak chociażby gitara. Dodatkowo całość może pomieścić resztę broni. Możemy tutaj również zmieścić dwie minifigurki, lecz jedną z nich musimy zabić i rozczłonkować. Dopiero potem ją przyczepić, natomiast drugą możemy wpiąć w całości. Jak dla mnie ten zestaw jest bardzo dobrą opcją na to, żeby kupić sobie coś z serii Lego Ninjago. Co jednakże wy o tym zestawie sądzicie, dajcie mi oczywiście znać w komentarzach. A my widzimy się za tydzień, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, no i cześć.